Witam wszystkich serdecznie na kolejnym już odcinku rozmowy z zaświatami. Jeśli Państwu podoba się to, co robimy, proszę lajka, suba, udostępniajmy. Zastanawiałem się, czy ten kontakt zrobić, czy spróbować. No ale przecież to nic złego, kiedy kontaktujemy się z ludźmi po tamtej stronie, kiedy przekazujemy im, a oni nam dobre wiadomości. Nie naruszamy im żadnego spokoju. Czasem muszę powiedzieć, że sami się, przepraszam za wyrażenie, pchają do nas. No tu było trochę różnie, tu niekoniecznie, ale udało się ku całej życzliwości. I dzisiaj mamy królową Elżbietę. Na początku powiem od razu, że bariera językowa, bo wielu Państwa pyta, nie istnieje. W myślach, kiedy przekazujemy sobie myśli, nie ma po angielsku, po norwesku, po chińsku. Nie, nie ma. Jest po prostu słyszysz to, co słyszysz i w swoim języku. Pierwsze, co usłyszałem, to jestem wolna i szczęśliwa. I cała reszta mnie nie interesuje. Właśnie teraz siedzę sobie w ogrodzie, odpoczywam, bo muszę przejść rekonwalescencję. To, co zostawiłam, to jedno, a to, co przede mną, to drugie. To, co zostawiłam, to niech sobie biorą tamci, a to, co przede mną, to ja muszę wziąć. Nie będę tutaj mówiła o tym, co zostawiłam, o monarchach, monarsze, o tym wszystkim. To już przestało mnie interesować. Ponieważ tu teraz odkrywam świat, który muszę tworzyć i w tym świecie jestem normalna. To znaczy, wiesz, o co chodzi.
Ale czuję się dobrze, ponieważ jednak w tym życiu starałam się jakoś to układać. Nie zawsze to wychodziło. I też o tym nie chcę mówić. Dlaczego? Dlatego, że musiałabym wywlekać różne rzeczy, które się dzieją za kulisami tego, co inni oglądają. Ludzie lubią oglądać za kulisami spektakl zamiast ten główny. O, wielu też uważa, że spektakl to jest grą, a dopiero prawdziwa jakby gra rozgrywa się tam z tyłu. No pewnie tak. No pewnie tak. Ale czasem ludziom pokazuje się to, co chcą widzieć i w to, w co wierzą. Udało mi się na tym świecie przeżyć odpowiedni czas. I wystarczająco, i do widzenia. I tutaj zamierzam teraz żyć wolnością. Nie zastanawiać się, kogo przyjąć, kto do mnie przyjdzie, kogo nie przyjąć, kto nie przyjdzie. Tutaj zastanawiam się sama nad sobą, co dalej i jak dalej. Tutaj dopiero buduję swój świat. A wiele rzeczy nie zrobiłam dobrze. I znowu bym musiała wracać do rodziny. A przecież nie o to chodzi. Znowu musiałabym gdzieś tam zaglądać w arkana, a nie chcę tego robić. Chcę powiedzieć, że jestem po dobrej stronie i spotkałam wielu tutaj życzliwych, jeśli można tak powiedzieć. Cóż mogę wam rzec? Nie z pozycji królowej, nie z pozycji monarchy, nie z pozycji bycia w Wielkiej Brytanii, a z pozycji człowieka. Jeśli nie odkryjecie w sobie człowieka, jeśli wam go zabraknie, żadna pozycja i tytuł nic wam nie pomoże. Jeśli nie wyłożycie serca i nie oddacie go innym i nie poświęcicie się dla innych, nic wam nie da żaden tytuł. Urodzeni wysoko, nisko, w poprzek, wzdłuż, nic nie znaczy to. Myślicie, że kiedy tu się znalazłam, tutaj przeszłam, to co, rzucili mi się? Królowa przyszła? Nie. Stajesz sam przed sobą, przed własnym obliczem i sam ze sobą musisz rozegrać tą grę. I dopiero wtedy wiesz, co zrobiłeś, co osiągnąłeś, co jesteś wart, a co jesteś, jakby powiedzieć, nie wart. Można by mówić też o Bogu, można by mówić też o religii, ale uznaj, że nie będę o niej mówiła, ale o Bogu tak. Jeśli zwrócisz się do Boga i będziesz postępował zgodnie z Jego zaleceniami, wtedy nieważne, kim jesteś, ważne, jak ciebie przyjmą. I to jest bardzo ważne. I powtarzam, w życiu zrobiłam wiele różnych rzeczy, to fakt.
Na świecie toczą się różne konflikty, ale tylko dlatego, że nie ma Boga dla tych ludzi. Bo gdyby tu na górze wiedzieli, że jest Bóg, nie tłukliby się tu na dole. Gdyby wiedzieli, że po drugiej stronie jest wszystko, czego będą chcieli, tylko niech dobrze przejdą tu, nikt by do nikogo nie strzelił. Ale to ateiści wywołują wojny, wmawiając przy tym, że to w imię Boga. Ale który Bóg chce wojny? Więc to ateiści wywołują wojnę. To ateiści podburzają, ponieważ mówią, jesteś tu i teraz i w tej chwili. A więc trzeba mieć jak najwięcej, wyrwać, nachapać. Oczywiście w imię Boga. Ale oni nie wierzą w Boga. Bo jeżeli Bóg ma być tak okrutny, to tego Boga nie ma. A Bóg tu jest i Bóg nie rozpoczyna żadnej wojny. To tyle, jeśli chodzi o politykę. Mam dużo kwiatów wokół siebie. Jestem spokojna. Mam psa, który sobie ze mną chodzi. Mam balkon ładny, na którym sobie siedzę. I tak naprawdę jest tu bardzo dobrze. A wszystko to, co mnie otaczało, zniknęło. I może i lepiej, bo wreszcie mogę odkryć siebie. No i tyle, proszę Państwa. Może aż tyle, nie wiem, nie będę wnikał w szczegóły, nie będę zastanawiał się nad tym. Jeśli podoba się Państwu, to proszę lajka, suba, udostępniajmy. Cieszę się za Wasze komentarze, oby sensowne, znaczy inaczej, oby nieobraźliwe, bo sens to każdy widzi być może inaczej. No i cóż, wszystkiego dobrego i do następnej audycji.